Koła Poselskiego Konfederacja w pierwszej części pan poseł Krzysztof Bosak. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, posłowie wnioskodawcy. Rzadko zdarza się w polityce taka sytuacja, żeby w ciągu dwóch miesięcy, kiedy ktoś ma rację, wydarzenia to pokazały. A dokładnie to wydarzyło się w ciągu ostatnich dni. jedenastego marca jako pierwszy kandydat w tych wyborach prezydenckich zawnioskowałem o przesunięcie wyborów. Jako pierwszy powiedziałem, że będą państwo mieli problem z przeprowadzeniem wyborów, że będziecie mieli problem z, ze skompletowaniem komisji, że ta tradycyjna procedura po prostu w warunkach epidemii i kwarantanny nie zadziała. Utrzymywaliście jeszcze do ostatnich dni, że wszystko jest w porządku. Okazało się, że nie. Wybory będą przesunięte. Projekt, który dzisiaj składacie do Sejmu, z kolei odpowiada na moją propozycję równo sprzed miesiąca, z piątego kwietnia. Po tym, jak dopisaliście do tarczy antykryzysowej w środku nocy z zaskoczenia poprawkę, poprawkę o tym, że będą mogły głosować osoby powyżej sześćdziesiątego roku życia korespondencyjnie, w odróżnieniu od zajmującej tą część sali opozycji totalnej, nie krytykowałem tego pomysłu, bo głosowanie korespondencyjne samo w sobie nie jest złe. Przecież zabraliście je Polakom po to, żeby Polonia nie mogła głosować, bo baliście się, że Polonia popiera nas, a nie was. Dlatego w roku siedemnastym i osiemnastym likwidowaliście głosowanie korespondencyjne. Pamiętamy to doskonale, panie pośle. Ale ja nie krytykowałem tego, co zrobiliście, waszej propozycji. Powiedziałem tylko, rozszerzmy to na wszystkich Polaków. Dokładnie piątego kwietnia powiedziałem, rozszerzmy głosowanie korespondencyjne na wszystkich Polaków, którzy chcą. A wy z typowym dla waszego lidera Jarosława Kaczyńskiego uporem i przewrotnością stwierdziliście, że zrobicie przymusowe głosowanie korespondencyjne dla wszystkich. Po co? Przez ostatnie tygodnie się nie dowiedzieliśmy. Powoływaliście się na prognozy dotyczące zdrowia waszego ministra Szumowskiego, ale chyba teraz już uważacie, że minister Szumowski nie miał racji. Wszystkie prognozy ministra Szumowskiego o dwóch latach poszły w kąt. Zrobicie zwykłe wybory. Dokładnie tak jak mówiliśmy, że to byłby najlepszy wariant. Przyznajcie to. Przez miesiąc zwlekaliście z przyznaniem racji Konfederacji. Wczoraj przedstawiłem czteropunktowy plan, jak zrobić wybory, wybrnąć z kryzysu. Musi być termin, głosowanie osobiste, korespondencyjne, uczciwa kampania. Wasz projekt odpowiada tylko na dwa z tych wyzwań. Wprowadzacie procedurę głosowania. Czekamy na termin, czekamy też na informacje o uczciwej kampanii, szczególnie w mediach publicznych. Do projektu przedstawimy siedem poprawek. Radzę szczerze, czytajcie je uważnie, bo z tego, co na razie widzimy, w tych poprawkach znajdziecie pomysły na wasze przyszłe projekty. Jeżeli się uważnie w nie wczytacie, będziecie wiedzieli, co za miesiąc zaproponujecie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Poproszę te poprawki.
Panie, panie pośle, poprawki.
Nie? A, okej, dobrze.